W Green Canoe Vlog dziś temat bardzo lifestyle'owy, temat, który już dawno temu Wam obiecałam. Makijaż świąteczny. Makijaż świąteczny świeży, ale jednocześnie bardzo trwały. Witajcie na pokładzie, zaczynamy.
Ouh là là! Ouh là là! Ouh là là!
Nie będę się co prawda dziś malowała, bo za długo by to wszystko trwało, a mi bardzo zależy, żeby Wam opowiedzieć o tych krokach dokładnie, które robię w makijażu. W makijażu, który ma być z jednej strony świeży, a z drugiej strony ma być trwały, bo o to też chodzi, prawda, w świętach, żebyśmy długo pięknie wyglądały. Obiecałam Wam ten odcinek już dawno, dawno temu, że ja pozdradzam Wam te moje perełeczki, moje sekrety dotyczące makijażu. Bardzo dużo dziewczyn pyta o róż, jakiego ja różu używam, jakiego fluidu używam, jakiego tuszu używam, że mam rzęsy. Ostatnio słyszałam od Pani, że mam rzęsy doklejane. Nie są to rzęsy doklejane, są moje, ale za to świetny tusz, który właśnie sprawia, że one są rzeczywiście bardzo grube i tak wyglądają. Za chwilę Wam wszyściutko pokażę. Taka informacja, że żeby Wam ułatwić to zadanie, w tym filmie w opisie pod spodem podlinkuję Wam większość tych produktów, te, które znajdę, tak, w sieci, żebyście nie musiały sobie szukać, tak po prostu, żeby było Wam łatwiej. Większość tych produktów jest ze mną od lat, taka jest prawda, ja ich używam, jestem w ogóle bardzo wiernym klientem. Jeżeli coś mi się sprawdza, to jestem całe długie lata przy tej jednej rzeczy i serce mi pęka, jak na przykład później marka wycofuje to ze sprzedaży, ale te, które dziś pokażę, są dostępne, wszędzie je kupicie, na pewno w drogeriach, zresztą po tych linkach sobie zobaczycie. Jeżeli mówimy o makijażu i jeżeli ja mogę być z Wami szczera, to dla mnie w ogóle punktem wyjściowym każdego, dosłownie każdego makijażu, nie tylko tego świątecznego, jest pielęgnacja przed. A mam wrażenie, że bardzo dużo osób zapomina o tym, że żeby świeżo i pięknie wyglądać, to trzeba najpierw naprawdę nawilżyć sobie i zadbać bardzo mocno o skórę. Czyli jeżeli mamy jakieś wielkie wyjście, to dzień przed bardzo mocno ją odżywić, zadbać o nią, nawet jakąś super maskę sobie na noc zastosować, no a rano jakiś rewelacyjny krem i teraz w zależności od Waszej skóry albo jakiś super, hiper nawilżający, albo jakiś właśnie odżywczy, jeżeli macie suchą skórę. To, co widzieliście przed chwileczką, to są te kremy, których ja używam, które rekomenduję z całego serca Wam. Mamy je zresztą w Venue. Ja jestem zakochana w tych kremach i te, które pokazałam, to są dokładnie te kremy, których ja używam przed makijażem, niezależnie od pory roku, bo przepięknie mi się trzyma właśnie fluid na nich, nic się tam w żadne załamania nie dostaje. No cudowne są po prostu te kremy, naprawdę Wam rekomenduję je mocno. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione, to stosujcie swoje. Ważne, żeby naprawdę grubą warstwą nałożyć ten krem, później delikatnie ściągnąć i dopiero ten makijaż wykonywać. U mnie zawsze po kremie i przed makijażem jest jeszcze sobie Albo jakaś woda typu różana, albo właśnie jakiś tonik. Tutaj wzięłam, widzicie, to już jest końcówka akurat tego. Ważne po prostu chodzi o to, żeby nawilżać tą skórę, żeby ona była taka świeża. To jest, myślę, w ogóle klucz do sukcesu, ta świeżość skóry, właśnie taki ten promienny wygląd. No i teraz słuchajcie, zaczynamy ten makijaż. Od czego go zaczynamy? Od bazy. Pokażę Wam dziś dwie. O jednej już mówiłam wiele razy. Zresztą zobaczcie, jak ona wygląda. Jest w stałym użyciu, to już jest któreś opakowanie. By Terry i baza z filtrem od razu. Cudowna, rewelacyjna. I druga z troszeczkę lżejszej półki cenowej, którą mogę też polecić. Bielenda też z filtrem 50. Obie te bazy Wam bardzo rekomenduję, bardzo je lubię i naprawdę uważam, że są rewelacyjne. No i po bazach fluidy. Zawsze pytacie o te fluidy, czego ja używam. Używam dwóch produktów. Pierwszy, korektor. I to jest akurat Diora, ten, który właśnie używam od lat, ciągle ten sam, uwielbiam go za delikatność, a jednocześnie skuteczność działania. Uważam, że to jest jeden z lepszych korektorów na rynku. I drugi produkt, czyli fluid. Dziś mam dla Was trzy, których też używam zamiennie i które bardzo lubię. Mówiłam wiele razy Wam o Estée Lauder, o takim fluidzie Double Wear, którego używamy do nagrań, jeżeli wiem, że cały dzień będę na planie. Tu jest jego lżejsza forma, którą uwielbiam właśnie po pierwsze za doskonałe krycie, po drugie za taką lżejszą formę i lekko rozświetlającą, pięknie odbijającą światło. Myślę, że się może rewelacyjnie sprawdzić właśnie w tym świątecznym czasie, kiedy zależy nam na tym, żeby ta skóra była promienna. Jeżeli nie Estée Lauder, to jeszcze bardzo będę Wam rekomendowała taki fluid w sticku, też z Diora, bardzo fajny i wygodny w użytkowaniu. Nakładamy sobie na twarz na tych rejonach, które chcemy pomalować, na przykład tutaj róż, tu właśnie fluid i pędzelkiem albo gąbeczką rozsmarowujemy. Zaraz Wam pokażę, czym ja to robię. I trzeci, znowu macie różne półki cenowe, i trzeci Cashmere, zaskakujący wybór, który odkryłam ja niedawno i już wszystkim moim koleżankom sprzedałam. Po pierwsze bardzo ładnie kryje, po drugie ma cudowną, leciutką konsystencję i właśnie nie obciąża skóry. Po trzecie wydaje mi się, że ma świetną kolorystykę, bardzo ładnie współpracującą z różnymi typami skór. Przynajmniej moje koleżanki, którym właśnie pokazałam ten fluid i które go stosują, są nim zachwycone. Czyli mamy trzy fluidy, mamy jeden korektor, bo ja po prostu nie znalazłam lepszego i uważam, że ten jest bardzo fajny. No i teraz te róże, na które wiem, że wiele z Was czekało. Pokażę Wam dziś dwa, które również stosuję zamiennie z różnych półek cenowych. Jeden Rimmel, stała paletka, którą nie wiem ile razy i nie wiem od ilu lat Wam pokazuję. Ja naprawdę ciągle używam tego samego kosmetyku. Zobaczcie, tak to wygląda. Zresztą widać tutaj, że on jest używany.
I ten róż tu na dole, właśnie taki bardzo ciepły, gdzieś leciutko zahaczający o taki brzoskwiniowy może wydźwięk, na pewno ma ciepłą temperaturę. To jest dokładnie ten róż, o który Wy mnie chyba najczęściej pytacie. Naprzemiennie używam go z takim cudownym różem Stila. I teraz zobaczcie, tutaj widać właśnie, jak on wygląda i widać, że jest używany. To jest taki mocniejszy troszeczkę kolor, bardzo dobrze latem się sprawdza. To jest chyba fuksja z tego, co kojarzę, petunia. <laughs> Tak mi się skojarzyło. Bardzo fajny róż, bardzo fajnie się zachowuje na twarzy, właśnie daje taki efekt promienny. One są bardzo oba zbliżone do siebie temperaturami i takim właśnie tym świeżą różością, chciałam powiedzieć, świeżym różem, a nie wiecie, takim jakimś jarzącym, nienaturalnym. Bardzo, ale to bardzo lubię te róże. I tutaj jeszcze w tej paletce jest bardzo ładny bronzer, którego też tak jak widać używam dość często i właśnie do konturowania twarzy ja sobie używam tego bronzera i tej trzeciej paletki, tego trzeciego okienka, taki lekki rozświetlacz. I teraz kwestia, czym te fluidy nakładam. Dwie rzeczy. Gąbeczka, widać, słuchajcie, że ta jest właśnie po zrobieniu tego makijażu w kolorze już beżowym. Albo gąbeczka, albo tego typu pędzel i uważam, że każda metoda jest ok. Żeby makijaż był trwały, mam wrażenie, że gąbeczka pozwoli nam nałożyć po prostu partiami fluid, tak żeby go nie było za dużo. Gdzieś mam wrażenie, że tutaj mam większą kontrolę, ale jak się bardzo, bardzo spieszę, no to wtedy sięgam właśnie po ten pędzel. I do konturowania również, jak i do różu, jeżeli jest właśnie w tej formie tutaj tej paletki, używam tego typu pędzelka, takiego, wiecie, pod skos ściętego. Na pewno każda z nas ma jakieś takie swoje ulubione kosmetyki. Mamy fluid, mamy korektor, mamy róże pokazane, no to teraz oczy. Ja, słuchajcie, raczej nie maluję powiek. Bardzo rzadko mi się zdarza, żebym w ogóle jakiś pełen makijaż oka robiła. Do nagrań praktycznie w ogóle, na jakieś wielkie wyjścia może czasami, dlatego nie mam za dużo, a tak naprawdę praktycznie w ogóle cieni do oczu, jakichś, wiecie, takich typowych paletek. Bardzo rzadko mi się zdarza. Na co dzień stosuję taki sobie zwykły Golden Rose chyba jest ten, tak dokładnie, z Golden Rose jest ten cień, taki zwykły, jakiś delikatny, tylko rozświetlający. A jeżeli chcę sobie zrobić jakieś takie mocniejsze kreski, to używam właśnie tego typu cieni. O, otworzymy sobie, to jest akurat Bobbi Brown. Takie cienie po prostu do narysowania w formie takiej kredki grubszej. I one mi się rewelacyjnie sprawdzają, też je praktycznie ciągle już od lat stosuję te same i też Wam bardzo rekomenduję. Te cienie mają taką właściwość, niezależnie z jakiej firmy, że jeżeli je nałożymy, to przez jakiś czas jeszcze możemy swobodnie rozcierać je właśnie czy pędzelkiem, czy sobie palcem. Po jakimś czasie one zastygają i są w takiej formie trwałej. I to też daje właśnie taką fajną plastyczność, że możemy coś tam sobie z tym okiem porobić. I polecę Wam jeszcze jedną taką polecajkę Wam zrobię. Vibo, tak się marka nazywa i to jest marka tutaj od nas z Kaszub. To jest eyeliner do oczu, taki czarny do robienia kresek. Kosztuje naprawdę jakieś śmieszne pieniądze, a jest rewelacyjny. Mi to poleciła stylistka, jako właśnie taki rewelacyjny kosmetyk i też już któryś rok z rzędu używam go i naprawdę bardzo, bardzo Wam rekomenduję, bo się świetnie sprawdza. Jeśli chodzi o oko, też o dolną kreskę, to używam takich kredek, które są w kolorze cielistym, delikatnie po prostu tylko podkreślając tą dolną linię rzęs, to się tak ładnie mówi. Czyli mamy oczy, ach, nie mamy oczu, jeszcze trzeba do tego rzęsy <laughs> pomalować, no to już Wam pokazuję. Ciągle i ciągle i ciągle ta sama marka Lancome i te same tusze do rzęs, które się nazywają Hypnose. Dwie szczoteczki używam, jedną taką, która jest bardziej chyba pogrubiająca, mam wrażenie, i drugą silikonową, jeżeli zależy mi na takim mocnym wyszczotkowaniu tych rzęs, właśnie żeby je rozdzielić. Oba Wam podlinkuję pod spodem, oba uważam, że są rewelacyjne. Jestem tej marce dokładnie tym tuszom wierna już nie wiem od jakiego czasu. I to jest właśnie dowód na to, że jestem takim klientem wiernym, który jeżeli coś raz mu się sprawdzi, to jest przy tym produkcie. Oczy mamy zrobione, usta, ust nie maluję. Jeżeli maluję, zobaczcie, mam taką jedną cudowną moją szminkę Diora, bardzo delikatną, zobaczcie, to jest taki delikatny różowy odcień, praktycznie w kolorze moich ust. Często my się śmiejemy z Kasią, która mnie tutaj dla Was kręci. Kasia nie raz, nie dwa mówi, pomaluj czymś usta, bo masz za blade. No a jak ja mam wszystkie właśnie szminki w takich <laughs> delikatnych kolorach, szminki, jedną szminkę, której używam. No i błyszczyk też, o którym Wam mówię już 100 tysięcy lat i ciągle jest ten sam błyszczyk pokazywany na kanale. Jak pytacie mnie, czym mam pomalowane usta, bo często mnie to pytacie, o to pytacie, Asiu, wyglądasz tak świeżo, jaką masz szminkę, czym masz pomalowane usta? I ja Wam ciągle mówię to samo, niczym. Bardzo często mam na sobie tylko i wyłącznie Retimax, czyli maść witamina A plus witamina E. A jeżeli coś tam mam takiego, żeby się błyszczyło, to jest właśnie ten błyszczyk Rimmela, też za bardzo fajną, ekonomiczną kwotę i ja właściwie noszę go w każdej torebce, jaką tylko mam, właśnie żeby mieć pod ręką. Jak mamy już sobie ten cały makijaż zrobiony i jest wszystko fajnie wyprofilowane, zastosowałyśmy sobie rozświetlacz, zastosowałyśmy sobie bronzer i róż tutaj na nasze policzki, no to fajnie by było ten makijaż czymś utrwalić. Ja najczęściej nie ukrywam, że sięgam po puder Chanelki. Najlepiej mi się sprawdza i widzę, że najbardziej chyba ten makijaż mi utrwala, ale uwaga, w bardzo malutkiej ilości go stosuję. No i koniecznie zawsze, ale to zawsze na koniec znowu coś nawilżającego, albo takie specjalne są preparaty właśnie do utrzymywania makijażu, ale ja najczęściej, słuchajcie, używam właśnie jakichś takich mgiełek, które znowu dają ten efekt świeżości i mam wrażenie, że rzeczywiście makijaż się dużo, ale to dużo dłużej utrzymuje.
Mili moi, mam nadzieję, że ten odcinek bardzo lifestyle'owy i bardzo kobiecy, taki nasz babski, <laughs> po pierwsze Wam wprowadził Was w dobry nastrój, może zainspirował z czymś. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania a propos samych kosmetyków, to proszę zadawajcie, ja postaram się pod tym filmem w tych komentarzach jak zwykle ja odpowiedzieć Wam na wszystko. Wszystkie te produkty, zresztą widać po nich, bo one widać, że są używane, to nie są żadne nowe produkty, które nie wiem, że pracuję z jakąś marką na zasadzie współpracy i Wam je pokazuję. Wszystkich ja naprawdę używam i to od lat używam. Uważam, że są genialne w tym, jak działają, że są rewelacyjnej jakości. I znowu moje podejście do życia tu się kłania. Uważam, że lepiej czasami kupić coś droższego być może, jakiś jeden kosmetyk, który nam będzie służył długie lata, ale da nam ten efekt, o który chodzi, niż próbować i kupować, nie wiem, 10 różnych tańszych, które summa summarum po 2 tygodniach czy tygodniu będziemy, nie wiem, pozbywały się ich, tak? Bo na przykład jeśli chodzi o fluidy, myślę, że to może być trudne zadanie, dobrać coś bezpośrednio dla siebie, tym bardziej jak ma się cerę mieszaną. Wszystkie my, które mamy tą cerę, wiecie, z tak zwanym T, gdzie trzeba tutaj mocniej zadbać o tą partię, a tu mamy właśnie taka partia jest problematyczna. Wiemy, jak ciężko jest znaleźć odpowiedni fluid. Wszystkie te kosmetyki Wam bardzo polecam. Mam nadzieję, że Wasze makijaże tegoroczne, świąteczne, sylwestrowe będą piękne i promienne, jak zwykle zresztą. Ja wiem, że dużo z naszych widzek bardzo dba o siebie i lubi właśnie te tematy makijażowe. No i cóż, kochani, bardzo Wam dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. Spełniłam Wasze życzenie. Zrobię jeszcze jeden, obiecałam, że zrobię jeden odcinek, gdzie pokażę powolutku, jak ten makijaż krok po kroku robię. Dziś nie znalazłabym na to czasu, po prostu nie zdążylibyśmy. To ja w takim razie piękne makijażowe do widzenia mówię i widzimy się już niebawem.